Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Wracam właśnie z lasu, gdzie nazbierałem koszyk kasztanów i pokażę Wam, jak zrobić z nich świetną nalewkę zdrowotną. Zacznę od tego, że każdego kasztana muszę przekroić na pół, a te większe na ćwiartki. Kasztany bardzo ciężko się kroją, są twarde, dlatego musicie użyć mocnego, ciężkiego noża i uważać na palce. I ostatni kasztan. W porządku, kasztany mam już pocięte. Przysypuję teraz do słoja. W porządku. Idę teraz po gorzałkę. I zalewam całość wódeczką. Wódki ma być tyle, żeby przykryła ona kasztany. Nalewka kasztanowa jest już praktycznie gotowa. Należy ją teraz wstawić na miesiąc czasu w ciemne miejsce, ale tak naprawdę im więcej te kasztany są w alkoholu, tym więcej one oddają do niego swoich cennych właściwości. Nalewka jest świetna na bóle korzonków, na zbite mięśnie. Wystarczy wsmarować odrobinę. Naprawdę rezultaty są cudowne. Pomaga też na popękane naczynka krwionośne na nogach. Także świetna rzecz, naturalna. Pozdrawiam, życzę zdrowia.
I like it. That's the way I like it. That's the way I like it.